Być może już o tym wspominałem, ale takim fragmentem, który ostatnio do mnie jakoś bardzo mocno przemawia, to jest fragment z 19 rozdziału Księgi Rodzaju, gdzie jest mowa o Locie i o Sodomie, jak to Pan Bóg musiał siłą wyprowadzić Lota z Sodomy, że aniołowie musieli go chwycić za ręce i wyciągnąć z tego miasta, które miało być zniszczone, a żona Lota zamieniła się w słup soli, ponieważ z tęsknotą spojrzała wstecz na to, co zostawiła, na to, co było za nią. No i już dalej nie mogła iść, bo tak była przywiązana do tego, co stare. Jakoś ten fragment bardzo mocno do mnie przemawia i skojarzył mi się właśnie z dzisiejszym czytaniem z Księgi proroka Izajasza, gdzie Pan Bóg mówi: nie wspominajcie wydarzeń minionych, oto ja czynię rzecz nową, oto już dzieje się. Czy to widzicie? Właśnie, że Bóg chce nas odnawiać, Pan Bóg chce nas prowadzić na nowe drogi, Pan Bóg chce nas prowadzić do nowego życia, Pan Bóg chce, żebyśmy nieustannie wchodzili jakby w nową jakość życia, ale jest problem z tym, że my ciągle jesteśmy przywiązani do tego, co stare, ciągle nie chcemy zostawić tego, co stare, naszych starych schematów myślowych, naszych przywiązań, naszych nałogów. Wydaje nam się, że ciągle coś z nich czerpiemy, ciągle one nas w jakiś sposób karmią. Może dzisiaj w świetle Słowa Bożego dobrze jest zobaczyć to, że Bóg chce mnie zaprowadzić nie w pustkę, ale w nowe życie, pełniejsze życie, życie, które bardziej smakuje, życie, które bardziej nasyca.